Powrotem zapraszamy Was serdecznie do zajmowania miejsc.
Zapauzowałem, nie zapauzowałem, spokojnie.
A jeśli w tym momencie macie wolną chwilkę, to jest to idealny czas na to, aby kupić bilet na galę High League dwudziestego ósmego sierpnia Ergo Arena Gdańsk Sopot. Zachęcam do tego bardzo serdecznie. Jeśli nie możecie z nami być, no to trudno, bardzo dużo tracicie, ale możecie być z nami drogą przeróżnych odbiorników. Kupcie pay-per-view, strona highlive kropka t v, High Live przez V Live, bo wszystko, co się będzie działo, będzie na żywo. Zachęcamy Was do tego, a już w tym momencie przygotowujemy, przygotowują się kolejni zawodnicy. I kochani, za chwileczkę zobaczycie, dlaczego to będzie takie dziwne, takie inne. Malik, z, pozwolę sobie zadać tobie pytanie, jak ci się podobała ta pierwsza część konferencji? Jak się czujesz w tej nowej dla siebie roli?
Głośniej?
Wiesz co, jak na razie ciężko mi się jest określić tym wszystkim, bo tak jak mówiłem wcześniej, to jest mój pierwszy raz Pawłowski, także nie wiem, jak to się normalnie wyglądało i tak dalej, ale jak na razie jest bardzo sympatycznie.
Proszę.
Mm, I co? Czekamy na dalszy rozwój sytuacji.
No to co, kochani, jest sympatycznie? Dobrze się sprawdza Malik? Dobry szeryf?
Nie. Tak szczerze nie.
No ja myślę, pewnie, że tak. Dobrze. W takim razie lecimy z kolejnymi zawodnikami.
Tak szczerze z bezbekiem.
Pierwszym z nich będzie
I hamuje dymy. No nie lubimy tego.
Łukasz Lukas T V Wdowiak!
O. Ale że chłopa z Bezbek T V kurwa zaprosili? Tak szczerze w, w, w tej czape, cza, a, w tej czapeczce kurwa wygląda jak, jak wujek Staszek kurwa, nie? Z Chojnowic. No kurwa jeszcze łopat, no dobra, w sumie to chyba zdała sobie sprawę, jak widły przyniósł.
Mówili chłopakowi, żeby ubrał się elegancko, wziął najbardziej eleganckie gumofilce i pierwsze widły, które znalazł. Dobrze, kochani, jego przeciwnikiem w tym przedziwnym pojedynku będzie.
Mordo, jakby Kanye West był z Polski, to by dokładnie tak jak ty teraz wyglądał.
Dobrze, za chwilę będziesz miał okazję się e, odezwać, ale przechodzimy do kolejnego przeciwnika, a będzie nim Bunio!
Ale widzę.
TikToker? Nie wiem, kto to jest.
No i normalnie to byśmy zaczęli w tym momencie tę część konferencji. Jest dwóch zawodników. Wydaje się, że wszystko spoko, ale nie, ponieważ po raz pierwszy w historii przedstawiamy trzeciego zawodnika. To będzie walka trzech typów naraz, a tym trzecim typem będzie nikt inny jak Łukasz Joczok Waloszek!
O kurwa! O kurwa! A Joczoka to kurwa z muzeum kurwa wyciągnęli czy skąd? Ja pierdolę, ty kurwa malik archeolog, kurwa, jaki odkop, kurwa. Nie widły, kurwa, złotą łopatę kurwa powinien przynieść. O kurwa. <laughs> Tak, on żyje, on żyje. Powiem wam dzisiaj te, taką jedną anegdotkę. Zdziwiłem się, bo jak ja zapostowałem na Facebooku, jak ja zapostowałem na Facebooku yy, link do ten, że będę to robił, to jedna dziewczyna, która jest jego, znaczy dziewczyna, która jest jego dziewczyną zarazem, to z, yy, zalajkowała. Ja się zdziwiłem, kurwa, że ona w ogóle ma polajkowany mój fanpage. Ja powiedzmy ją znam tam sprzed siedmiu lat i mówię, kurwa, ty. I rzuciło mi się to w oczy.
Nowe twarze, no i przede wszystkim coś, co naprawdę tworzy historię.
No to już wiemy dlaczego.
Myślę, że pierwsze pytanie do wszystkich trzech panów musi być jedno i to samo.
I...
Jak czujecie się z faktem, że tworzycie historię? Tego nie było nigdzie indziej wcześniej.
Pierwszy trójkąt w, oczywiście w federacjach freak fightowych.
No, nazywajmy to jak chcemy. Zacznijmy może od tego, który przyszedł jako pierwszy. Łukaszu, czyń honory.
No i opowiem tak. Przyszedł, to było w ogóle tak, że przyszedł list do sołtysa Mariusza.
Widzicie?
No i mówi, że trzeba się loć. No to ja powiedziałem, dobra, nie ma sprawy. Wcześniej były tam inni kandydaci od nas z wioski, ale tak. Batun, no to on w cugu cały czas to nie da rady. Głupiego na wsi nie ma. Pójdę ja. Tylko taka sprawa, z kim mam się loć. I szukają mi tam zawodnika, jednego, drugiego, pytali po jakieś K S W, K F C.
Jaki cringe, ja pierdolę.
Żaden nie, żaden się nie znalazł. No to mówię, a może dwóch mi daj, ta? No i się znalazło. Mówię, będzie dwóch, to będzie im się później razem raźniej zęby z posadzki zbierało, nie? No i o tak o.
Ty się tego na pamięć uczyłeś, czy tak ten?
Kolar dzwonił, że chce swój cringe z powrotem.
On nie słyszy to, co ja mówię. Co się dzieje, Pawłowski?
A nie wiem, nie wiem, nie wiem. To do mikrofonu mów.
Teraz mnie słyszysz? Ja się pytam, czy się na pamięć tego uczyłeś. Ja tak, kurczę, ta formułka... Ty normalnie gadasz tak na co dzień, czy ten?
No normalnie, jak ty w mieście siedzisz, to może wiesz.
A, sorry. Ja nie chciałem w żaden sposób dyskryminować, po prostu myślałem, że to taki żart był teraz, taki, wiesz.
Nie no, u nas się tak mówi na wsi, to wy tak miastowe trochę inaczej gadata, a u mnie.
Skąd jesteś? Miastowy to już tak brzmi, trochę pod gangsterkę podchodzi, tego nie chcieliśmy zaznaczać, ale...
Ja pierdolę, ja pierdolę, oj, oj,
Spoko. Skąd jesteś?
Okolice Lublina.
oj.
Bardzo mi miło, mordo.
<laughs> Okej, to była najdziwniejsza wymiana w historii wymian. Dobrze. E, w takim razie przejdźmy e, z tym samym pytaniem do ciebie, e, Buniu. Jak czujesz się z faktem, że tworzysz historię? To jest coś, czego nie było, no i na pewno zostanie zapamiętane.
No, czuję się z tym w sumie dobrze. Trochę się stresuję.
Trochę się spociłeś, no.
Dostałem taką propozycję, trochę musiałem się nad tym zastanowić, ale powiedziałem, że raz się żyje i przyjąłem.
Propozycję do trójkątu.
No właśnie, czy jak dostałeś tę propozycję, myślałeś, że będziesz się mierzył normalnie z jednym przeciwnikiem, czy od początku wiedziałeś, że będzie to coś bardzo niecodziennego?
Oh, no jest wysoko, jest wysoko.
Nie, nie wiedziałem. Dopiero później się dowiedziałem. Także w sumie niedawno.
Okej. No i to samo pytanie do Joczoka. Joczok dowiedział się o tej walce absolutnie najpóźniej, no ale posłuchajmy jego historię. Co czujesz, będąc w tym miejscu, w tym czasie?
Tak, cześć, witajcie. Może jeszcze zanim powiem historię, to panie Maliku naprawdę jest kozak, jest pieniądz, czuć naprawdę, jest elegancko, super.
Dziękuję. Bardzo
O, status dupy, widzowie?
Jeżeli chodzi o wszystko dookoła, to nie widziałem takiej nigdy tego wszystkiego dookoła.
Jaki jest status dupy?
A propos, jeżeli chodzi o mnie, to trochę się przebranżowiłem, robiłem inne rzeczy w życiu. Dostaję wczoraj telefon i tak propozycja walki.
Chłop, co wylizał.
Myślę, pewnie będzie luty, marzec.
Pozycję już? Tak omawialiście?
Słucham?
Tak o tym trójkącie mówisz cały czas, o tych pozycjach jeszcze.
Tak, o tej trójkącie, tak. Tylko też siedzisz z nami, <laughs> więc...
Ja to nic nie uczestniczę w tym, w takich kwestiach, ja sobie siedzę i obserwuję.
No, tak. Mówię o, o trójkącie. Dostałem wczoraj telefon, no i tak myślę sobie, dobra, ta, ta gala jest teraz, pewnie druga będzie, nie wiem, luty, marzec, ja się zdążę przygotować, gdzieś tam publikować jakieś treści, będę miał formę, a Arek mówi, bo to akurat z Arkiem rozmawiałem, no to jutro bądź w Warszawie. Ja takie, co? Więc tak, dowiedziałem się wczoraj o tym, że będę tutaj i mam trzydzieści dni, żeby się nauczyć bić. Macie jakieś porady może?
No i chyba nie pożałujesz tej decyzji, bo w tym momencie na wszystkich kanałach ogląda nas ponad sto pięćdziesiąt tysięcy.
Tak zwane, tak zwane profesjonalne ustalanie karty, kurwa, godzinę przed konferencją.
Bo na takim poziomie, no po prostu wysoka liga, czego się tu innego spodziewać. Dobrze, no to Lukasie, wróćmy do ciebie.
A co jeśli po prostu włodarze High League szli po pustyni, kopnęli jakiś kamień i tam Joczek, e, wyciągnijcie mnie, kurwa, i go odkopali. Tak mogło być.
Wojownikiem. Co w twoim życiu zmieniły regularne treningi M M A, jeśli w ogóle trenujesz?
Sparingi pod remizami.
Oby słownictwa nie było jak z remizy.
No dobrze, a, y, ale co zmieniło w twoim y, życiu trenowanie M M A?
No mówię, że się mniej boję, większy jest szacun na wsi u nas. Na dzielni to tam na miasto to ja rzadko jeżdżę, to tak se. No ale ogólnie to tak trochę gorzej jest, bo pić nie można. A <laughs> tak jak mówiłem wcześniej, to, to u nas na wsi to ciężko jest, bo to codziennie jakaś, a to ktoś traktor kupi, a to krowa coś tam się urodzi, no i trochę jest gorzej z tym, ale powiedziałem, dam sobie takie wyzwanie do walki, ta chwila trzeźwości. A tak no to się nic nie zmieniło za bardzo, no bo te treningi mówią, że tam ciężkie, ale ja wam powiem tak, byś ta pochodzili chociaż trochę y, dzień na wsi, byś ta pobieli, to byś ta zobaczyli, co to ciężka praca. A one pochodzą o, na siłownię i one mówią, że zmęczone tymi ciężarami, a tam trochę na poli byś ta porobili, to byś ta zobaczyli, co to ciężka praca. I o, mięśnie rosną, szepa jest od tych trzymania wideł.
I Oczok mówi nieprawda, proszę, wypowiedz się.
Nieprawda, ja nie jestem miastowy. Więc jakby ja wiem, co to jest ciężka praca, stary. To nie jest tak, że wiesz, że tylko bycie influencerem, gwiazdą, nie?
Kim ty kurwa jesteś?
Prawdziwe życie jest właśnie na wsi, więc trochę szacunek, ale trochę beka.
Co ty kto?
Ja się bałem właśnie, że wiesz, wyjdziemy tutaj, że tak będzie trochę strasznie, że ja jestem i, i Bunio, ale jakby jest tutaj Łukasz, to trochę mnie pociesza fakt, że jakby jest...
Chłop się chyba w dwa tysiące czternastym zatrzymał.
Tak, że nigdy nie będziesz tym, o którym będą pisać. Dobrze, tak. E, no właśnie, ale kurczę, wróćmy do tego, no bo w twoim przypadku to jest taki comeback. To, to może być comeback. Rzeczywiście w internecie ostatnimi czasy było cię mniej.
Gwiazda się kurwa znalazła.
Byłeś, e, myślę, że wciąż jesteś jakby bardzo taką popularną osobą w internecie, ale nie jesteś aż tak aktywny w działalności, w której byłeś, więc czy traktujesz High League jako taki, powiedzmy, powrót do tego, co było kiedyś, czy to jest nowy rozdział?
Tak.
Jak to widzisz?
Wiesz co, nie traktuję tego jak, nie wiem, skok na kasę czy na fame. Zawsze mnie śmieszą osoby, które robią szybko Instagrama na prywatny i szybko, szybko follow, follow, nie? Tutaj dostałem wyzwanie, bo dostałem wczoraj telefon, więc w ciągu w kilku minut musiałem odwołać kilka spotkań, gdzieś tam już szukać trenera. Nie wiem, czy mogę to powiedzieć już publicznie, ale chciałbym, żeby mnie trenował Andrzej Grzebyk, który jest w Rzeszowie. To już
To jest bardzo mocne.
Ja też musiałem odwołać kilka spotkań z Jennifer Lopez, kurwa, z Kim Kardashian, no, no dzisiaj byłem umówiony.
to wyzwanie sprawi, że trochę odżyję internetowo. Po prostu trochę się przebranżowiłem. Mój kanał ma pół miliona subskrypcji, które gdzieś tam sobie leży i czeka. Więc może tak. Zobaczymy, jak będzie po gali.
Okej. Bunio, w takim razie pytanie do ciebie. E, bardzo popularną taką rzeczą jest wyciąganie przeróżnych screenów. To ja mam taki screen, ale spokojnie, to coś pozytywnego. dwudziestego drugiego marca napisałeś do mnie z wiadomością, że sztos, że jestem w High League i masz nadzieję, że kiedyś będę miał okazję cię zapowiedzieć. Zobacz, marzenia się spełniają.
No, spełniają.
To teraz trudniejsze pytanie. Naprzeciw ciebie nie jeden, ale dwóch oponentów. Jak przygotowujesz się do tak nietuzinkowej walki?
No, przygotowałem się normalnie, ale właśnie od dwóch tygodni już przygotowuję się tak już mocniej. I no, <laughs> są sparingi w trójkę, moje uszy wyglądają już prawie jak kalafiory, ale jest dobrze.
No właśnie, no to powiedz coś, bo myślę, że to jest bardzo ciekawe. Większość osób myśli, że to będzie wyglądało tak, że po prostu każdy będzie, że dwóch się zbierze na jednego, tego najsilniejszego załatwią i później między sobą. No scenariusz możliwy jest tak naprawdę każdy, nie wiemy czego się spodziewać, więc jak wyglądają te sparingi? Czy to jest tak, że po prostu przyjmujesz ciosy naraz, czy na zmianę? To jest niesamowita rzecz.
Nie, po prostu wlatujemy w siebie wszyscy, nagle biją się dwie osoby, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje, nagle wkraczam do akcji, nagle na mnie lecą dwie osoby, no i tak to wygląda.
Kurwa, niby mrozi, a jednak ciepło.
Osoby na ciebie lecą, fajnie. Eee...
Może i nawet więcej.
Kto by pomyślał, kto by pomyślał, no. Dobrze, to w takim razie Malik, teraz pytanie do ciebie, bo e, oczywiście z, ze startem federacji wiąże się masa pytań i ja też chcę być takim tutaj głosem ludzi i zadać te pytania. No wiele osób jest ciekawych, czy High to jest jednorazowy strzał, czy federacja na lata. Jak to wygląda z twojej perspektywy, jakie są twoje plany? Czy to jest jednorazowa akcja, nowy projekt na chwilę, czy chcesz zbudować coś wielkiego na długo?
Czy wiesz co, jak ja zazwyczaj wchodzę w coś, to robię to do końca. I, i to myślę, że jest jakby najprecyzyjniejszą odpowiedzią na to pytanie, które zadałeś.
A gdzie twoje ciuchy, Klidżara?
Okej. I w takim razie drugie pytanie, no bo wszyscy wiemy, że słyniesz z muzyki, że bierzesz udział w przeróżnych tworach. Czy możemy się spodziewać, że ten muzyczny duch będzie przewijał się na galach High? Innymi słowy, czy na galach można spodziewać się koncertów?
Z pewnością tak.
Okej. Czy chcesz coś zdradzić już w tym momencie, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie ten czas, Pawłowski.
Dobrze, dobrze, czyli wiecie, że koncerty jak najbardziej będą, a kto e, będzie gwiazdą tych koncertów, dowiecie się w swoim czasie. E, Lukas, pytanie myślę bardzo ciekawe.
Alberto Loco.
Który z przeciwników wydaje ci się większym wyzwaniem? Łukasz czy Bunio?
Obaj. No nie wiem, zobaczymy, bo nie wiem, jak one tam walczą. To jest jak bitwa pod jakimś klubem czy czymś takim. Wychodzimy, naparzamy się i tyle. Tu nie ma żadnych tam, że lepiej czy nie lepiej, trzeba być gotów na każdego, nie?
Okej, w takim razie Łukasz, to samo pytanie do ciebie. Kto jest według ciebie groźniejszym przeciwnikiem? Bunio czy Łukasz?
No jak patrzyłem na zdjęcie tutaj Łukasza, to jakiś tam biceps jest. Tylko czy biceps dużo robi, czy nie? Technika bardziej, więc no myślę, że może być Łukasz, bo trochę chyba dłużej trenuje, mi się wydaje.
Leksiu z Team X się zaśmiał, jak usłyszał, że Łukasz ma biceps. No.
<laughs> Znaczy no biceps, no porównując do mojego bicepsa, no jakby to nie tak, że ja mówiłem wielką łapę, nie?
Nie, to był inny żart, no. No bo Leksiu cały jest jak biceps, wiadomo. No wiadomo. Okej. Czyli...
Więc myślę, myślę, że Łukasz, nie mieszając tutaj mojemu przeciwnikowi po lewej stronie, no ale no Będzie się działo, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
O kurwa.
Mam nadzieję, że po prostu wejdziemy, damy dobre show i...
Jak się cały jak biceps.
I co? I potem pewnie jakiś afterek wspólny.
O.
Na co, na co wszyscy czekają.
No.
Dobrze, no to w takim razie, Buniu, musimy tutaj dopełnić tego triumviratu. Kto według ciebie jest groźniejszy, Łukasz czy Łukasz?
No ja uważam, że Joczok, ponieważ myślę, że Łukasz zrobi pranka i nie przyjdzie na galę.
Łukasz. O, w sumie.
<laughs>
O, no to...
Albo przyjdzie pijany
Miałeś nie mówić.
Ale jaja.
i go nie wpuszczą.
To jest akurat bardzo ciekawe...
Wbiłem bimberek.
To jest akurat bardzo ciekawe pytanie. Łukasz, ty jesteś znany z różnych przedziwnych akcji. Czy na pewno możemy się spodziewać, że znajdziesz drogę do oktagonu?
No, pewnego nic, nic nie możecie być. Niczego nie może to być i zobaczymy. Może będę, może nie, może coś innego wymyślę, ale coś tam szykuję dla was.
A skąd w ogóle pomysł na taką formułę?
Może.
Skąd pomysł na taką formułę? Bo to nie wiem, czy, czy pan Malik ogarniał?
Myślę, myślę, że można zapytać Malika.
Myślę, że to kwestia tego, że po prostu dostrzegałem luki tego, co wcześniej się działo na scenie tego e, całego biznesu freak fightowego.
Pan Malik i chuj.
Czyli rozumiem, że jeżeli będzie dużo osób oglądało, będą dobre komentarze, to...
Tak dobrze dostrzega wszystkie, że aż ma oczy czerwone od patrzenia.
Czy kiślu, jak to się odmawia, e, wymawia, może być.
O, elegancko. Czyli nie masz ograniczeń w tym przypadku.
Nie.
Okej.
To jest wysoka liga, tu się zdarzyć może absolutnie wszystko.
Super. Taki, taki wywiad, nie?
Ja bym jeszcze troszkę pomęczył e, Lukasa, bo jako prankster często następujesz ludziom na odcisk. E, I nie wszystkich bawią twoje żarty. To jest, to, to, to trzeba stwierdzić wprost. Jedną z osób, która bardzo nie lubi twojej twórczości, jest na przykład Gargamel. I pytanie, czy chciałbyś kiedyś spotkać się z nim w oktagonie?
To w ogóle był taki pierwszy pomysł, gdy były różne te propozycje przeciwników. No to pierwszy był oczywiście Klakier, czyli Gargamel. No myślałem w ogóle o kimś tam z tych komentarzy, żeby chociaż raz wyszli z domu, a nie tylko siedzą i w większości gadają na innych. No akurat z tym Gargamelem chciałem najbardziej, bo trochę oszukuję w tych swoich materiałach, trochę pokazuję nie wszystko
Tylko też jest pytanie, czy lepiej jest siedzieć mądrze w domu, kurwa, czy głupio wyjść na miasto jak ty.
tak jak powinien. Więc myślałem, że za mnie i za innych pranksterów pokażę mu i ich pomszczę wszystkich. No ale widocznie nie wiem, czy boi się, czy może jeszcze będzie okazja. Zobaczymy. No ale to jest jednak taki przeciwnik, z którym bym chciał kiedyś coś tam.
A może Mateusz Spysiński?
A, tam.
O Jezu, co to jest?
On tam chce chyba walczyć z kimś, więc może wiesz, masz okazję.
No może, zobaczymy. Jak coś nagra na pranksterów, to...
Mateusz, nagrywaj. <laughs>
Dobrze, dobrze. Ehm, Bunio, wejście do oktagonu wymaga nie lada odwagi, przydaje się także wsparcie bliskich. Czy możesz liczyć na swoich najbliższych, czy raczej odradzają ci walki? Bo to jest zazwyczaj dwie strony. Jedni mówią, dobrze, idź tam, realizuj się, a inni, o, ale to siniaki, boli i tak dalej, i tak dalej.
Tak, pozdrawiam mojego tatę, pewnie to ogląda. On mówi, żebym sobie szykował <laughs> dobre ubezpieczenie.
Także, ale myślę, że reszta wierzy, także wszyscy, znajomi, teraz też to pewnie oglądają, także serdecznie pozdrawiam.
Łukasz, wszedłeś do tej walki jako ostatni.
Tak.
Masz tak naprawdę najmniej czasu na to, żeby się przygotować. Czy w związku z tym czujesz większą presję, bo masz mniej czasu i masz trudniejsze przed sobą zadanie, czy właśnie mniejszą? Bo jeśli się nie uda, no to wiesz, że miałeś mniej tego czasu. To jest bardzo ciekawe pytanie, bo wiele osób używa tego jako wymówki. No przecież bym wygrał, gdybym trenował, nie?
Wiesz co, początkowo miałem takie podejście, że kurczę, dam siebie wszystko, ale pewnie przegram. Potem zobaczyłem chłopaków i trochę się pocieszyłem. Znaczy, przepraszam, że to tak trochę... No ale jakby naprawdę, no nie umniejszając chłopakom, no uważam, że gdzieś tam charakterem mi się w miarę ogarniam, nie? Trochę na YouTubie jestem, gdzieś tam trochę w życiu przeszedłem różne takie sytuacje, więc uważam, że w ciągu trzydziestu dni potrafię się, się dużo nauczyć, tym bardziej, jeżeli będę pod dobrym okiem trenera. Ale nie chcę robić siebie jakiegoś super sportowca, że wiecie, że to jest freak fight po prostu, to jest walka, kurde, we trzech, no w trójkącie, jak to Malik powiedział, więc absolutnie nie uderzam jakby do tego, że w przyszłości być na takim poziomie nawet jak, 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 jak na przykład Maczyński, czy nie wiem, czy Polak, nie? Gdzie oni tam wychodzili z różnych federacji i teraz są sportowo tak już bardziej.
No właśnie, to jest fajne, że akurat my będziemy wychodzić wszyscy pierwszy raz i to będzie wyrównane w sumie.
Nasz pierwszy raz to jeszcze trójkąt.
No, jak to mówią od razu z grubej rury. Dobrze, kurczę, mamy tutaj bardzo niestandardową rzecz, bo mamy trzech zawodników i e, będą jeszcze okazje na to, żeby były face to face, no bo będą oczywiście media treningi, ważenie, kolejna konferencja i tak dalej, i tak dalej. Ale chcemy zrobić coś niestandardowego i chcemy dać okazję wam wybrać dwie osoby, dwie z tych trzech, które zmierzą się sobą w face to face. Więc e, w tym momencie chciałbym, żebyście po prostu zrobili naj, największym hałasem. Po prostu, czy chcecie, żeby w face to face wziął udział Lukas T V? Czy może jednak Bunio? A może Joczok?
No to tak samo.
Okej, no to dwaj Łukasze wychodzi na to. Łukasz i Łukasz na początek. Zapraszam was do face to face'a, proszę o muzykę i lecimy.
Bunio i chuj. A ten siedzi, kurwa, jak taki niechciany. Wypierdalaj, nikt się nie chce. Siedzi smutny.
Zestawienie tego, jak oni są ubrani, naprawdę robi robotę. Co tak nisko podciągnięte, nie wiem, no tak. Face to face, ze sobą, panowie, do siebie. Możecie coś powiedzieć, nie musicie.
Będziesz brał widły?
Możesz wziąć coś innego.
Co?
No dowcipnie jest. O, Wardęga. Bacznie obserwuje.
No panowie sobie śmieszkują, ale dwudziestego ósmego sierpnia żartów nie będzie. Myślę, że te wszystkie żarty skończą się przed wejściem do oktagonu. Jeszcze do publiczności, panowie. Wielkimi brawami ich nagrodźcie, dwóch z trzech.
No i panowie i panie, jeśli chodzi o drugą część, o drugi segment, to robimy w tym momencie kolejną króciutką przerwę i wracamy do was za chwileczkę. Wielkie emocje jeszcze przed nami. Wykorzystajcie ten czas na przykład, żeby ogarnąć sobie bilet albo kupić pay-per-view. Widzimy się już niedługo.
Z mojego linka w opisie.
High League, lecimy!
No tak ogólnie, a co sądzicie o tej walce jeden versus jeden versus jeden? Ciekawe czy nie? Znaczy, kurwa, wydaje mi się, że może być albo turbo klapa, albo turbo zajebiście, nie? Fajnie, jakby była taka walka, kurwa, totalnie bez zasad, nie? Że wszyscy mogą się kopać po głowach, wiesz, jeden na przykład, jeden ground and pound mu napierdala, drugi mu, kurwa, z- zaczyna go gusi, dusić od tyłu, ten, który był bity na ziemi, wstaje i ich kopie po głowach. Kurwa, trochę rozrywki dla ludzi, wiecie, o co chodzi. Dwa na jeden się rzucą? Wydaje mi się, że dwóch słabszych się rzuci na tego, który wedle ich będzie najmocniejszy, żeby najpierw we dwójkę zbić tego na tego, nie? Takie dziwne i ciekawe, no. Takie, no, bym powiedział takie, kurwa, o. Albo walka ze sprzętem, kurwa. Fajnie, jakby zrobili, t- że możesz, że możesz sobie wziąć sprzęt jakiś. Wiesz, jakieś krzesło, jakiś baseball, ktoś z nożem tam wejdzie, a tu nagle, kurwa, <laughs> it's my lucky day, wiesz, i ktoś go odpierdala z pistoletu. No to by było takie o, no.